Dzień dobry, witamy po przerwie. Dziś naszym gościem, państwa moim, jest doktor Natalia Jaszczur, lekarz weterynarii. Pani doktor, dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Pani doktor, pierwsze pytanie fundamentalne. Nie jak się zostaje doktorem, <laughs> lekarzem, przepraszam, doktorem.
Lekarzem. Doktor to trzeba potem zrobić habilitację i tak dalej. Także my po skończonych studiach weterynarii uzyskujemy tytuł lekarza weterynarii.
Dobrze, ale mogę mówić pani doktor, bo to się tak komplikuje strasznie.
Proszę. <laughs> Okej, proszę.
Pani doktor, jakie zwierzę jest najlepszym przyjacielem człowieka i czy jest to pies?
<laughs> Człowieka. Ja mogę odpowiadać za siebie. Dla mnie jest to pies. Ja jestem typową psiarą. Co prawda mam 2 psy i 3 koty, ale zdecydowanie bardziej wolę psy.
A przyjaciele pani klientów?
Różnie. To są i psy, i koty, i chomiki, i króliki. Potrafią być też kaczki i kury, a nawet i cielaki. A takim pierwszym pacjentem, który przyszedł do gabinetu, jeszcze jak byłam na praktykach chyba na drugim roku, to była właśnie kura.
Aha, zaskoczenie?
Ogromne. Ogromne zaskoczenie, bo ja wcześniej to kury widziałam głównie w zagrodzie, takie, które znosiły jaja albo potem były patroszone do rosołu.
<laughs> Czy z kurą tak samo się współpracuje jak z innymi zwierzętami?
To zależy, jak jest wychowana.
Kurę można wychować?
Można wychować i chodzi jak pies za człowiekiem. Podobnie jak świnia.
Mhm. Świnia.
Świnia.
A świnka morska?
Świnki morskie w zależności od klienta, jeżeli prowadzimy je socjalnie, czyli jest możliwość wypuszczania z klatki, częstego obcowania z człowiekiem, to potrafią reagować na nas podobnie jak pies.
Mhm.
Nie przyjdą może od razu na zawołanie, ale wykazują zainteresowanie naszą osobą i nie tylko wówczas, jak przynosimy im pokarm.
A czy są inne takie zwierzęta, które reagują jak świnki morskie? Bo świnki morskie podobno są bardzo mądrymi zwierzętami, inteligentnymi, uczuciowymi. A szczury też?
Tak, też. Szczury są bardzo socjalne, uwielbiają kontakt z człowiekiem, uwielbiają również towarzystwo.
No dobrze, to szczury są mądre, świnki morskie są mądre, mają...
Tak. Wszystkie zwierzęta są mądre.
Ale to są te mądrzejsze. Można tak powiedzieć? To jest brutalne takie określenie. Pani zwierzę jest głupie, a pani zwierzę jest mądrze. Oczywiście nie, pani tego nie powie.
To zależy od wychowania.
Mhm.
Każde zwierzę jest mądre na swój sposób, ma swoje środowisko, ma swoją przestrzeń. My nie jesteśmy w stanie, albo nieraz nie chcemy zrozumieć behawioru zwierzaka, socjalizacji z danym otoczeniem. Natomiast każde zwierzę jest mądre na swój sposób. Czy to jest kura, czy to jest ryba, czy to jest gekon, czy to jest koń, czy krowa.
A rybki przychodzą do naprawy?
Rybki przychodziły jeszcze do serwisu, przychodziły, ale bardzo, bardzo dawno temu.
Do serwisu.
Już dawno nie miałam żadnej rybki.
Co się robi z gekonem?
Z gekonem no, bada się. Można wykonywać zdjęcia rentgenowskie w zależności co się dzieje. Ustala się dietę, bo nie każdy jest w stanie wiedzieć, co gekon je. I no, dba się o gekona.
Okej. A czy często się trafiają takie egzotyczne zwierzęta?
I tak i nie. Ja się nie zajmuję takimi egzotykami. Potrafię udzielić pierwszej pomocy, pomóc doraźnie, jeżeli taka jest potrzeba. W związku z tym w moim gabinecie za dużo egzotyków nie ma.
Mhm. Ale jeśli są, to po prostu interwencyjnie, tak?
Tak, to interwencyjnie.
Jeździ pani. Mhm.
Mhm.
Do węży?
Tak, mam klienta z wężami. Są to pytony królewskie, węże zbożowe.
Pytony królewskie. Jak się daje zastrzyk takiemu wężowi?
Jak pan trzyma, to szybko. <laughs> Szybko i dobrze, i skutecznie.
Ale to właściciel musi trzymać takiego węża, prawda?
Tak, najczęściej właściciel trzyma, ale to nie jest skomplikowane, jest bardzo dużo miejsca do kucia.
Mhm. Bardzo dużo <laughs> miejsca do kucia. Ja się czuję co chwilę wybity. Jaki najlepszy, taki najbardziej egzotyczny zestaw, skomplikowany, najgłośniejszy był w pani poczekalni? Niezbyt dużej zresztą.
Najgłośniejszy zestaw,
Albo kiedy są takie zestawy?
ale...
No czy to są, nie wiem, psy z kotami, które siedzą, albo może określone gatunki psów ze sobą.
A no tak, no przychodzi na przykład Elmo, to jest samojed od pani Kasi, także pozdrawiam serdecznie. Mówi od samego wejścia do gabinetu, także to wszystko zależy od zwierzaka. Jeden już szczeka, drugi miauczy, trzeci kwili.
Mhm.
Dzisiaj był Hades, który też miał bardzo dużo do powiedzenia. Także różnie. Czasem jest głośno, czasem jest cicho, czasem więcej klienci mówią jak pacjenci.
Mhm.
Także czasem jest wesoło.
Czy weterynarze mają swoje sposoby na zwierzęta?
Myślę, że tak.
A?
<laughs> Każdy weterynarz ma swoją słodką tajemnicę.
Czyli na przykład?
Ja myślę, że to, co jest najważniejsze, to jest wzajemny szacunek i zrozumienie. I to się może czasem wydawać zupełnie nieprawdopodobne, że można szanować albo rozumieć zwierzaka.
Ja mam do zwierząt bardzo dużo cierpliwości, czego nie mam do ludzi.
Mhm.
I to czasem niektórych boli. Ale przede wszystkim cierpliwość, spokój, bo tylko w takich sytuacjach spokój potrafi nas uratować. Kiedy zwierzak chce wydłubać nam oczy, skoczyć do gardła, klienci krzyczą, skaczą i nikt nie wie, co zrobić.
A są takie momenty paniki kompletnej?
Oczywiście, że są. Są i czasem są w bardzo błahych sytuacjach, chociażby szczepienia.
Mhm. Do szczepień za chwilę.
A czasem są takie, gdzie rzeczywiście sytuacja jest bardzo krytyczna, czy zwierzaki są po wypadkach komunikacyjnych, czy po pogryzieniach i w sumie zachowują się wówczas bardziej godnie jak właściciel, bo wykazują większy spokój wewnętrzny jak pani, która wnosi zwierzaka, co jest również też zrozumiałe.
Mhm. No ale mówi pani o <clears throat> wróćmy do tych sposobów.
Tak.
Że to wystarczy okazać empatię i zrozumienie, ale to zwierzę wie tak o tej empatii i od razu tak z miejsca wchodzi, ha, ona jest empatyczna.
Wie. No to wszystko, to mówię, to wszystko zależy również od wychowania, bo jeżeli przychodzi pies, który jest mocno agresywny, to nieraz to jest nie do przeskoczenia.
<laughs> Mhm.
Natomiast jeżeli pies jest dobrze, czy kot jest dobrze prowadzony, to najczęściej jest spokój. Dzisiaj na przykład przyszedł Ozzy, gdzie za każdym razem jak otwiera się transporter, to mam wrażenie, że skoczy mi do gardła i wydłubie oczy swoimi gigantycznymi pazurami. Natomiast podeszła do niego właścicielka i wyciszyła kota i można go było zbadać spokojnie, czy wykonać zastrzyki.
Czyli Ozzy to był kot.
Ozzy był kotem, tak.
Mhm. Jest coś takiego w zwierzętach, że jak już wchodzą do gabinetu, to z reguły się robią takie, nie?
Tak.
Nawet te najbardziej rozbrykane. A co to jest i dlaczego?
Tak. To jest nasze miejsce, my tam królujemy. One nie są u siebie. W związku z tym nie do końca czują się pewnie. A dzięki temu my mamy przewagę. Poprzez szacunek i wzajemne zrozumienie, jeszcze raz powtarzam, i łagodność do zwierząt, niekoniecznie do właścicieli, one zaczynają często, że tak powiem, grać jak my chcemy.
Jakie było najmniejsze zwierzę, które było u pani w gabinecie?
Mysz?
Mysz?
Mhm. Tak, bo mysz jest mniejsza od chomika, prawda? <laughs> Myszy. Dwie myszy.
A weterynarz kobieta może się bać myszy?
Może. Ja się nie boję. Ja się boję pająków.
Z pająkami nie przyjdą.
Oby.
Czy to prawda, że chomiki żyją krócej i giną śmiercią pilota często?
Tak. Często. No niestety. To taka przykra śmierć i przede wszystkim dla dzieci. Ale to takie kamikaze, że Że się trzeba zastanowić, czy na pewno kupić klatkę, bo po klatce się mogę wpiąć w górę i wtedy jest rzeczywiście główkowanie, nurkowanie.
Mhm. Czy...
Ale też a propos
Mhm.
<laughs> chomików, to przede wszystkim kołowrotki.
Mhm.
Jeżeli jest taka prośba, to chomik i kołowrotek ze szczebelkami, to proszę nie. Bo to są zwichnięcia stawu skokowego, głównie chodzi o stawy skokowe, czyli nogi tylne, złamania, także to jest malutkie zwierzę. I coraz więcej niestety jest guzów u chomików.
Guzów.
Mhm.
Mhm. A dlaczego coraz więcej?
Nowotwory, bo jest tak, że chomiki dotarły do nas, do Europy jako para samicy i samca, czyli mamy ją jednych przodków.
Mhm.
Chomiki dosyć popularne, niedrogie, w związku z tym, co kupić zwierzakowi, jakie zwierzę, no kupmy chomika. Więc przypuszczam, że w dużej mierze często jest robiony chów wsobny, w związku z tym też, no ale to jest też zwierzę, które jest małe, ma szybszy metabolizm, więc żyje też krócej.
Szczepionki i zwierzęta. Takie zagadnienie.
Tak.
Szczepionki i ludzie już przerabialiśmy.
To dobrze, że nie muszę się wypowiadać.
Przerabiamy na bieżąco w sumie. <laughs>
<laughs>
Ale ile razy? Ile dawek?
Ja?
Mhm.
Zero.
Dobra. <laughs> Nie możemy siedzieć tak blisko siebie. To teraz tak.
Tak, szczególnie, że przez koronę cały czas pracowałam.
Naprawdę?
Tak, w ogóle gabinet weterynaryjny był wówczas centrum kultury i rozrywki.
Mhm.
Mhm.
Dobrze. To, ale jednak <laughs> to o szczepionkach.
Miejsce spotkań. Tak.
Zwierzęta się szczepi, jak wiadomo,
Tak, szczepimy wtedy, kiedy trzeba.
ale terminowo tam piecząteczkę w tej książeczce, prawda? Stempelek idzie.
Tak, my nikogo za włosy przyciągnąć do gabinetu nie możemy. Są szczepienia obowiązkowe w Polsce, czyli jest to wścieklizna.
Mhm.
Według prawa polskiego szczepimy psy raz do roku. Pozostałe szczepienia są dobrowolne, w związku z tym, jeżeli właściciel wykazuje chęć, to wówczas wykonujemy szczepienia na choroby inne zakaźne.
Czy zdarzają się odczyny poszczepienne?
Oczywiście, że tak.
I co wtedy?
No wtedy jest interwencja w zależności weterynarza, w zależności od charakteru takiego odczynu. Mogą być to wymioty, biegunki, mogą być wyproczyny, może być pokrzywka, a mogą być również duszności.
Mhm. Czy kolejne pytanie od czytelnika. Czy chipy wywołują komplikacje?
Ja się jeszcze z takim przypadkiem nie spotkałam.
Z wyjątkiem, nie spotkałam się w sposób bezpośredni, natomiast było pogryzienie u psa, który miał z lewej strony, bo chipy głównie zakładamy z lewej strony szyi, w niektórych przypadkach między łopatkami, natomiast psiak został pogryziony w lewą stronę szyi, powstały tam ropnie i tak dalej, więc stricte nie było to związane z mikrochipem, tylko z urazem.
Czy zwierzęta, które mają konflikt charakterów z właścicielem,
Tak, właśnie chciałam się zapytać z kim.
<laughs> z weterynarzem nie mogą.
<laughs> Nie, nie powinny.
<laughs> Nie powinny, bo to groźne jest, ale z właścicielem, jeśli mają konflikt charakterów, to one częściej bywają w gabinecie?
Ale co to znaczy?
No z przyczyn, nie wiem, terapeutycznych. Zapadają na zdrowiu wtedy?
Koty. Koty często się to na przykład wiąże, chociaż psy też, ale one są, że tak powiem, bardziej się potrafią dostosować do sytuacji, ale koty często w momencie, jak się ludzie rozchodzą i tak de facto kot zostaje u osoby, którą nie do końca traktował jako swojego pierwszego właściciela.
Mhm.
U kotów jest taka przypadłość, która się nazywa SUK, syndrom urologiczny kotów. Dochodzi bardzo często do złuszczania nabłonka z pęcherza moczowego, nawet właśnie podczas stresu. Stres jest banalny u kotów, one mają problemy wyssane po prostu z palca, może być zmiana koloru kuwety, że właściciel zawsze o 20 daje karmę, a dzisiaj cholera jasna jest 21, 15 minut i nie ma, albo jeszcze śpi, czy z pracy nie wrócił.
Mhm. 15 minut spóźnienia. Mhm.
Także dla nas niektóre te problemy mogą być banalne, natomiast dla kotów nie. I kiedyś może się tak stać, że podczas czy separacji, czy nie wiem, wyjazdu jednego z właścicieli, one bardziej to przeżywają, czy nawet samego wyjazdu, gdzie kot musi zostać na przykład przez miesiąc pod opieką kogoś innego, bo właściciel wyjeżdża do pracy. Często to może być związane właśnie z niczym innym, tylko z na przykład chociażby z zapaleniem pęcherza moczowego. Albo innymi stresami behawioralnymi związanymi na przykład z agresją
Mhm. Czyją agresją?
kota.
Kot jest agresywny. A jak z tymi szynszylami?
Z szynszylami jest ogólnie zabawnie.
Mhm.
To, co często, jeżeli chodzi o samce, się dzieje, to one bardzo często się masturbują. I jest to dosyć takie spektakularne, bo ja to często pokazuję klientom, jak to wygląda. I to wygląda tak, że one ślinią sobie łapki o włosy i o...
Mhm. Genitalia.
Tak, dziękuję. I o genitalia. I ten odruch po prostu powtarzają. I wówczas z tych włosów, które one tymi mokrymi łapkami zbierają, tworzy się obrączka.
I wtedy jest ból i cierpienie, bo wszystko wychodzi na wierzch, a obrączka się zaciska.
Mhm.
I wtedy czynimy cuda, biorąc skalpel i przecinając obrączkę i wszyscy są szczęśliwi.
To dobrze. A w naturalnym środowisku to co się wtedy dzieje? Czeka zwierzę śmierć?
W naturalnym środowisku mają samicę pod nosem.
Kto jest lepszym przyjacielem człowieka? Kot czy pies? Bo mówią, że z kotem to jest tak, że jak umrzesz w mieszkaniu, to kot cię zje.
Nie,
A pies będzie chociaż wył i nie wiem, i też będzie mu smutno. <laughs>
to nieprawda. Ja myślę, że jedno zwierzę i drugie. Też jest dobranie charakterów. Co prawda ostatnio się właśnie śmiałam w gabinecie, że mówię, przychodzę do domu i wita mnie pies, jeden, wita mi drugi, nie? A kot siedzi na kanapie i liże te łapy. Aha, dobra, przyszła, zabiera mi przestrzeń. O, ale może nałoży coś do michy.
Mhm.
Także kochają nas, siadasz, potem przytulą się, położą, śpisz, masz czapkę na głowie.
Mhm.
Także ogólnie jest okej. Są koty, z którymi można chodzić na spacer i to niekoniecznie musi być na smyczy.
No właśnie, bo to tak śmiesznie wygląda.
Tak.
A to trzeba? Zalecane jest. Kot domowy taki zamknięty w czterech, w puszce, no i...
Kot to stworzenie wolne.
Czyli nie jest to jakieś... Nie jest to dziwne, jeśli kot wychodzi na spacer na smyczy?
Nie. Nie, jeżeli właściciel ma ochotę dać mu troszkę wolności na smyczy, to jak najbardziej.
Mhm.
U mnie jest tak, że często wychodząc z psami, biegnie za nami Fryc, czyli mój rudy kot.
Mhm. Ale to po posesji.
Nie, on wychodzi na spacer. Tylko ja wtedy na Trzesieckiej, nie?
Mhm.
Jedzie coś? Nie jedzie.
Czyli najlepiej chować kota w takim systemie mieszanym, tak? Dom, podwórko? On wtedy najlepiej się czuje?
Ja jestem tego zdania.
Mhm. No to nie każdy może, nie?
Nie. Nie, nie każdy może i nie każdy chce.
Mhm.
Co też jest przy niektórych przypadkach zrozumiałe.
Czy zatrzymajmy się przy kotach, nie wiem czemu. Tak. Czy kot wysterylizowany zachowuje się, jest mniej agresywny, jakiś taki stabilniejszy, czy właściwie to tylko polega na tym, że nie będzie oznaczał swojego terytorium?
A to też nie jest do końca z tym oznaczaniem, tak. Nie. Jak jest agresywny, to agresywny będzie. Co prawda niektórzy klienci zauważają, że trochę złagodniała pani Natalio.
Mhm.
No to jest.
Natomiast ja mam teraz 3 koty, miałam 8 i w sumie jeżeli chodzi o charakter, to nie zauważyłam jakiejś większej różnicy, że tam czy a propos agresji, czy się jeden zmniejszył, czy zwiększyła, czy zmniejszyła agresja.
Mhm.
Jakie tam było jeszcze pytanie?
<laughs> Same podchwytliwe. Czy warto sterylizować zwierzęta?
Tak, jak najbardziej. Jest wiele pobudek ku temu, żeby sterylizować. Jeżeli chodzi o koty, to oczywiście, żeby ogarnąć to wszystko.
Okej, koty się dziko namnażają, a cała reszta?
Tak, w masakrycznych ilościach. Co myślimy teraz o psach?
Na przykład o psach.
No na przykład o psach.
<laughs> Nie no, kanarków się nie sterylizuje, podejrzewam.
Na całe szczęście, ale koguty tak. <laughs> Mięso ponoć jest cudowne.
Koguty? A taki zabieg można sobie zamówić u pani?
Mhm. No ja jeszcze nigdy tego nie robiłam, ale znam kogoś, kto to robi.
Mhm.
<laughs>
Okej, można sterylizować koguta, a cała reszta?
Dobra, tak. Sterylizujemy. Ja jestem ogromną zwolenniczką sterylizacji. Głośno to będę mówiła. Jajka mi nie przeszkadzają u psów mniej więcej do 5 roku życia, czyli wtedy, kiedy zaczynają wchodzić w wiek średni. Ja zawsze mówię klientom, że to nie jest moja bajka, cieczki u psów, latanie za sukami, śpiewanie, brudzenie. To nie mój dom, nie moja bajka. Natomiast jeżeli chodzi o względy zdrowotne, jaja naprawdę potem zaczynają uwierać.
Mhm.
Od najbardziej banalnych, czyli od zapaleń prostaty, przechodząc w torbiele prostaty, nowotwory prostaty, nowotwory jąder, wstępujące zapalenia pęcherza moczowego, problemy z oddawaniem moczu, problemy z oddawaniem kału, guzki hormonalne tarczy odbytowej. Także jest tego cała masa.
Czy zwierzę może się zaprzyjaźnić ze zwierzęciem, podczas gdy jest innym gatunkiem?
Tak. Oczywiście, no chociażby właśnie pies i kot. To, że pies goni kota, to tylko dlatego, że ucieka, więc chce się bawić, ale niech się kot zatrzyma.
Mhm.
Pies też się zatrzyma.
No ale kot też tak trochę odbiera inaczej to, nie?
A to trzeba się kota zapytać. <laughs> Ale z kurami potrafią się zaprzyjaźnić, z królikiem. Najczęściej jak są, że tak powiem, rodziny mieszane, czyli jest pies, kot, królik, to hierarchia w domu jest królik.
Mhm.
Jest pierwszy. I jak tupnie, tak wszyscy chodzą.
To Państwo już wiecie, jakie zwierzęta, jakie gatunki sobie dobierać, żeby było <laughs> w domu wesoło albo spokojnie.
Wesoło.
To już zapytacie pani doktor. Doktor Natalia Jaszczur, doktor, lekarz weterynarii, była naszym gościem.
Tak.
Dzięki bardzo.
Dziękuję ślicznie.